Healy. Do noszenia dla dobrego samopoczucia, zdrowia i kondycji. Naszą misją jest zapewnienie lepszego samopoczucia i witalności. Programy częstotliwości Złoty Cykl opracowane przez portugalskiego terapeutę i badacza Nuno Ninę pozwoliły Healy osiągnąć ten cel.
But you know, I try to find someone that are in the same frequency.
W ciągu ostatnich dwóch dekad Nuno Nina leczył tysiące pacjentów w swoich klinikach na całym świecie za pomocą właśnie tych protokołów częstotliwości. Stanowią one rdzeń systemu Healy i mogą wspomagać proces równoważenia szerokiej gamy zaburzeń w obrębie równowagi energetycznej. Podstawą złotego cyklu są trzy programy: równowaga, istnienie i czystość. Program Równowaga zapewnia energetyczną równowagę funkcji fizycznych. Program Istnienie funkcji emocjonalnych. Program Czystość stymuluje organy wydalnicze w celu zapewnienia regeneracji po zaburzeniu równowagi spowodowanego działaniem czynników środowiskowych. Te trzy programy mogą być regularnie stosowane na przemian w celu wzmocnienia pola bioenergetycznego. Możesz zastosować program opieki, kiedy czujesz, że twój organizm jest poddawany szczególnie ciężkiej próbie. W stresujących okresach życia program Relaks zapewni Ci wsparcie potrzebne do osiągnięcia odprężenia. Podczas gdy program Uwolnienie zapewnia bioenergetyczne uśmierzenie bólu. Program Energia, jak sama nazwa wskazuje, powinien pomóc w utrzymaniu osobistego poziomu wydajności. Dzięki Healy masz do dyspozycji tę samą technologię oraz całą wiedzę i doświadczenie Nuno Niny. Regularne stosowanie Healy pomoże Ci skuteczniej pokonać wyzwania codziennego życia. Mamy nadzieję, że będziesz czerpać radość z korzystania z Healy i pomoże Ci to doświadczyć lepszego samopoczucia i witalności.